Cześć! Witajcie na Felicjadzie. Dawno nie było recenzji, zatem dzisiaj zapraszam wreszcie na swoją opinię. Czego? Książki, ale zaraz Wam opowiem jakiej. Po pierwsze, recenzja ta dzisiejsza powstała dzięki uczestnictwu w klubie recenzenta grupy Książki Fantasy. I sama grupa działa bardzo prężnie, klub recenzenta również. Ta recenzja miała pojawić się dawno temu, ale różne rzeczy były troszkę ważniejsze i dlatego pojawia się dzisiaj. Ale nie ma tego złego, ponieważ mam sporo Wam do opowiedzenia. Zapraszam dzisiaj na recenzję Pośród cieni Agnieszki Hałas. Jest to drugi tom cyklu Teatr Węży, gdzie panuje świat zmroczy, gdzie jest dużo, dużo magii i jest ta magia srebrna, czyli niby dobra, i jest magia czarna, czyli oczywiście ta niby zła. Ale czy rzeczywiście tak do końca jest? Nie powiedziałabym. Dużo na temat magii, świata, działania zmroczy opowiadam w recenzji pierwszego tomu, do którego Was odeślę gdzieś tutaj w filmach i postaram się również zostawić link w opisie do filmu, żebyście nie zgubili. I uprzedzam, naprawdę warto czytać ten opis do filmu, ponieważ często tam pojawiają się linki, których oczywiście w trakcie nagrywania filmu nie jestem w stanie Wam po prostu podać, prawda? Także wracając do recenzji. Tutaj mamy ciąg dalszy historii o Brunekeare, czyli o żmiju, o czarodzieju, bardziej czarnoksiężniku, można by tak nazwać, o magu, który korzysta z czarnej magii, który jest osobą bardzo taką nietypową, ponieważ mieszka w podziemiach miasta Shanvaola i właśnie chociaż mieszka w podziemiach, jakby cały czas nie chce i nie czuje się częścią tej społeczności podziemnej, ale nie próbuje ani wyjść na zewnątrz, ani działać jakby w inny sposób, taki lepszy dla niego. Ponadto obawia się srebrnych, czyli tych dobrych magów, powiedzmy dobrych, bo w taki sposób to się niby mówi, że powinno się tak odróżniać. Stara się trzymać od nich z daleka, żeby nie sprawiać sobie kłopotów i problemów. Ale jednak Zaczyna te kłopoty w pewnym stopniu sprawiać. Jak się w ogóle rozwiązuje cała sytuacja, co się dzieje? No nie mogę Wam za bardzo opowiedzieć, ponieważ za dużo spoilerów by było. Ale Brune tu jest... On jakby sam w sobie nie jest bardzo tajemniczy już. Wiele rzeczy się wyjaśnia. Możemy poznać więcej z jego przeszłości. Dowiadujemy się, dlaczego właśnie został tym żmijem, dlaczego stracił część tej swojej pamięci. Ponownie autorka zadaje dużo pytań poprzez bohatera, ale stara się też część z nich wyjaśnić. Pojawia się dużo nowych postaci, z którymi czasem trzeba uważać, ponieważ można się pogubić. Największa, moim zdaniem, wada tych książek to jest brak mapy, bo chociaż jakby jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że jest miasto górne, są podziemia i są te różne poziomy. Może jeszcze mapa nie jest aż taką koniecznością, chociaż na pewno byłoby przyjemniej. Natomiast brakuje bardzo spisu postaci, dlatego że robi się ich tak dużo, że rzeczywiście są momenty, że można się pogubić. Wracają także postaci wspomniane w pierwszym tomie, które były tylko tak albo enigmatycznie, a potem się okazało, że mają tutaj ważniejszą rolę do spełnienia i okazują się istotne dla całej historii, co oczywiście jest bardzo fajne i dobrze, że autorka to też wyjaśnia i opowiada wszystkim. Jak najbardziej jestem za, oczywiście. Trochę mi brakowało takiego uporządkowania momentami. Natomiast to, do czego w ogóle nie mogę się przyczepić, to jest język. I tak jak pierwszy tom, tak i ten, to była ogromna przyjemność czytać, wiedząc, że autorka dba o język, dba o swój styl, ten warsztat jest taki wypracowany i wyćwiczony. Dzięki temu czyta się zgrabnie, dosyć szybko, mówię w miarę tak i jest wciągająco, ale przynajmniej w przypadku tej części dla mnie to ta wciągająca jakby historia i cała fabuła była dopiero od około połowy książki. Na początku to nie jest tak, że się tam nic nie dzieje. Ta akcja jest, wydarzenia są, są różne jakby zmiany w tej akcji, bywa dynamicznie, ale ja niestety miałam takie poczucie takiej troszkę nudy, tak No momentami nie mogłam się po prostu dobrze wciągnąć, wgryźć się w tę historię, co nie znaczy, że ona jest zła. I jak najbardziej dla osób w ogóle lubiących ten cykl to jest jak najbardziej w porządku. Ja miałam tutaj taki lekki zgrzyt i czytałam dłużej niż pierwszy tom, niż pierwszą część i tak momentami miałam, no idźmy dalej, dobrze, ale niech coś się wydarzy tak bardziej emocjonującego. Trochę brakowało mi właśnie takich większych emocji. To jest dobre określenie, ponieważ dynamika jest w miarę sensowna. Może nie jest ona bardzo taka wybujała i my nie mamy takiego wrażenia, że nam serce wali podczas czytania. To tak nie. Bywa statecznie, ale właśnie brakowało tych silnych emocji i mogę tak powiedzieć, mnie brakowało też tego szału takiego podczas czytania. Ale mimo to świat jest nadal bardzo ciekawy i jest świetnie rozbudowany. Pojawiają się też nowe elementy, ale to wszystko jest spójne i ma swoją jasność, też z otchłanią, z demonami, to co się wyjaśnia, w jaki sposób jakby one działają i co jest z nimi związane. To jest naprawdę na bardzo, bardzo duży plus. I pod tym względem tę książkę bardzo lubię i oczywiście będę czytała kolejny tom i się nie mogę doczekać, aż przeczytam i będę mogła Wam opowiedzieć więcej. Klimat tutaj jest też taki mroczniejszy, już bardziej tajemniczy, chociaż pewne rzeczy się wyjaśniają, ale mamy tutaj takie, wydaje mi się, że tu jest właśnie takie większe natężenie tego wszystkiego, żeby w kolejnych tomach zrobić taką dużą kulminację. Mam nadzieję, że tak będzie. Tego jeszcze nie wiem. Dowiem się i oczywiście Wam opowiem, <laughs> czy tak się wydarzyło. Jak mówiłam, pod względem fabularnym na początku ciężko było mi się wkręcić. Tu tak trochę tych emocji. Ja nie jakby oprócz samego głównego bohatera, do którego już tak nie do końca się pała wielką sympatią, ponieważ pewne rzeczy już bardziej się zauważa, on się zaczyna troszeczkę tak staczać, powiedzmy, i wymaga pomocy, choć cały czas próbuje być po tej dobrej stronie, o, bo to niekoniecznie znaczy, że jest dobry czy zły, po prostu on chce jakby żyć po swojemu, robić po swojemu i dążyć do tego, co może po swojemu. Druga część rzeczywiście już wprowadza Dla czytelnika trochę więcej tych emocji, już się bardziej emocjonalnie cieszy, tak się śledzi tę historię, znacznie bardziej niż na początku. Ponadto to, co się wydarza z tym bohaterem, powoduje momentami takie wielkie albo zdziwienie, czy chcemy mu trochę rzeczywiście pokibicować. I to jest dobre. Szkoda, że dopiero gdzieś od połowy wcześniej tego nie było, ale może taki był zamysł autorki. Może rzeczywiście o to chodziło, może ten tom, ta część jest właśnie jeszcze troszkę takim wprowadzeniem, ponieważ pierwszy tom to w ogóle było takie typowe wprowadzenie do świata, powiedziałabym. Tu jakby też to wprowadzenie jest, może jest go trochę za dużo, przynajmniej dla mnie. O. Jeśli chodzi o bohaterów, no to też pojawiają się nowi. Ponadto są bohaterowie, którzy byli już w pierwszej części i jakby wracają, ponieważ znowu są istotni i mają coś ważnego do spełnienia, do zrobienia. Na przykład pani Marcia, która w pierwszym tomie pomagała Brune, tym razem to on potrzebuje od niej pewnego rodzaju pomocy. Pojawia też się córka hrabiego, jest więcej pokazywanych też i srebrnych, i głównego mistrza, który jest takim opiekunem miasta, i starzec też jest. I dowiadujemy się też, że nie każdemu można ufać. No oczywiście, co jest normalne, prawda? I sam Brune przekonuje się, że nie ze wszystkimi jednak osobami w podziemiu ma taką dobrą relację, jaką by chciał, jaką powinien mieć. I jeśli chodzi o przyjemność czytania, to jak mówiłam, jest bardzo dobrze napisana. Ten świat cały czas jest fascynujący, jest spójny, co jest bardzo, bardzo istotne, szczególnie jeśli wprowadza się dużo nieznanej magii, dużo różnego rodzaju słownictwa, bo ono jest. Mogłoby, uważam, być troszkę wyjaśnione na końcu, czasem słowniczek podany, chociaż nie do wszystkiego, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale spis bohaterów uważam jak najbardziej by się przydał. Lubię natomiast to, że na początku jest zawsze taki wstęp, taki wprowadzający jeszcze, przypominający o zasadach działających w tym świecie, o tej magii i to pomaga, żeby czytelnik nie zapomniał o tym, co się dzieje i lepiej nie robić za dużych przerw podczas czytania. Ja niestety teraz przed trzecim tomem będę miała długą, długą przerwę, ponieważ miałam dużo innych książek równie ważnych do lektury, więc uprzedzam, Można się tu czasami pogubić, ale język jest bardzo dobry i za to uwielbiam autorkę, że naprawdę czyta się płynnie, bezproblemowo. To jest bardzo dobra historia. Tym razem aż tak mnie nie porwała i rzeczywiście troszkę się wynudziłam, ale na początku, później już mi zrekompensowało w pełni i leciało się po prostu przez tekst. Także trzeba po prostu troszkę poczekać. I podsumowując, tak, dzisiaj recenzja nie będzie może jakaś super długa, ale najważniejsze rzeczy wszystkie Wam opowiem, prawda? I świat oceniam 8 na 10 punktów i uważam, że naprawdę warto to przeczytać, między innymi ze względu na zbudowany świat, na ten klimat, który jest równie dobry. No tutaj trzeba troszkę uważać, bo można właśnie się pogubić i można stracić rezon, <laughs> że tak powiem, więc przy klimacie oceniam 7 na 10. Tu niestety no już fabuła, no właśnie, ten początek nie do końca mi podszedł po prostu. I nie czułam takiego szału, takich wielkich emocji w sobie podczas czytania właśnie przez całą książkę, tylko dopiero gdzieś od drugiej połowy, bliżej końca, to już, że to rzeczywiście było to, co ja lubię, dlatego tym razem jest 5 punktów na 10. Jeśli chodzi o bohaterów, no to Brune właśnie tutaj już pokazuje tak z siebie trochę więcej i lepiej możemy go poznać, co jest dobre, że możemy go lepiej poznać. Ale nie wiem, czy chcielibyśmy w taki sposób to zrobić. I ta Lorraine, córka hrabiego, czy pani Marcia, czy jeszcze inne postacie, które tam się pojawiają. Ale sam hrabia to w ogóle jest straszny, no po prostu straszny. I trochę jest tego za dużo, jakby zarzuca się na głowę, ale właśnie, bo przez to, że Brune musi załatwić jedną ważną rzecz, poznaje chłopaka, który jest dosyć wysoko urodzony, ma dużo pieniędzy, ale że on próbuje właśnie coś działać przy czarnej magii, no to Brune musi go uratować. I chcąc nie chcąc zaprzyjaźniają się. Myślę, że to mogę opowiedzieć, bo to jest dosyć na początku. Nie mówię Wam kto, więc jak będziecie czytać, to się dowiecie.
I dzięki temu, że się właśnie zaprzyjaźniają, udaje im się sporo rzeczy osiągnąć razem i Brune ma takie dobre wsparcie, które na pewno było mu potrzebne. Więc jeśli chodzi o bohaterów, to 6 punktów na 10. Natomiast ta przyjemność czytania, ponieważ w klubie recenzenta zawsze odpowiednio musimy to wszystko oceniać i dlatego ja Wam w taki sposób to opowiadam. Lubię tę historię. Dobrze mi się ją czyta. Jest ważna dla mnie. Może nie jest tak emocjonująca jak w przypadku, nie wiem, Tolkiena, którego czytałam tyle razy, że dużo rzeczy znam na pamięć, ale cały czas się ekscytuję i przeżywam i kocham język. Tu ten język sprawia, że rzeczywiście czyta się przyjemnie, że tu nie ma błędów. Tu styl jest bardzo dobry, bardzo wypracowany, porządny. Tu nie ma takiego zbyt prostego słownictwa. Nie jest silone może, żeby było jakieś bardzo, nie wiem, średniowieczne czy jakieś inne. Nie, język jest w miarę współczesny, ale nie jest taki całkiem prosty, taki zbyt prosty. A ja nie przepadam właśnie za takim. A tu tego nie ma. Tu jest właśnie taki w dobry sposób jest to wyważone i dlatego daję 7 punktów na 10. Mogłoby być trochę bardziej emocjonująco i tak podrzucić, ale i tak tę historię kocham. Znaczy, no właśnie, nie kocham, ale ją lubię. O, naprawdę ją lubię i polecam osobom, które czytały pierwszy tom, chcą poznać historię dalej, które w ogóle lubią ten gatunek. To, że tutaj jest tak więcej tego mroku, a za ten mrok to jest duży plus dla mnie również. Dlatego historię polecam osobom, które właśnie lubią i lubią polskich autorów, gdy lubią, gdy język jest wyważony, konkretny, nie jest infantylny, tylko taki porządny, warsztat wypracowany, dobrze skonstruowany świat. Lubią, jak jest trochę tajemnicy, trochę takiego mroku i jak jest dużo, dużo magii. Naprawdę dużo magii. I za to tę serię naprawdę lubię, więc wychodzi tak 34 punkty, czy 33 punkty na 50, tu nie jestem pewna, bo nie, 33 punkty na 50 i to wychodzi około 6 i 7 punktów na 10, więc Taka ocena średnia, bo książka jest dobra. Jest naprawdę dobra, ale mogłaby być jeszcze lepsza, gdyby tu było więcej emocji i więcej tego ducha takiego. Wiecie, o czym mówię. Mimo to, jeżeli traficie na cykl Teatr Węży Agnieszki Hałas, to naprawdę Wam go polecam do przeczytania. Czy jest to książka, do której będzie się wracać? Nie wiem, zależy od gustu. Może kiedyś do niej wrócę. Nie mówię nie. Na razie nie wiem. Ale osobiście ten świat i sam cykl lubię, więc jeżeli będzie okazja, jeżeli będę szukała, żeby czegoś, żeby przeczytać, to pewnie się za to wezmę, bo nie mówię tej serii i tej książce wielkiego nie. Nie. Jest tak okej. Może trzeci tom będzie lepszy. Liczę na więcej emocji i tego zaangażowania czytelnika w historię, gdy przeżywa, gdy kibicuje, albo gdy również chce zniszczyć tych przeciwników bohatera. No, tu mi trochę tego właśnie brakowało. I dlatego jest 6,7 punktów, 6,7 punkta na 10, ale i tak warto poznać. Dziękuję, że ze mną byliście. Bardzo jest mi miło, że w ogóle zaglądacie na mój kanał i że mnie oglądacie. Wszystkie linki, jak mówiłam, i do grupy, i do autorki, bo ostatnio też dawałam, oczywiście będą w opisie. Na górze w karcie pojawi się recenzja pierwszego tomu, jak już mówiłam, żebyście mieli co obejrzeć i też poznać ten świat. Będzie mi miło, jak zasubskrybujecie mój kanał i klikniecie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o nowych filmach. A dzisiaj Wam ogromnie dziękuję i widzimy się niedługo z kolejną recenzją. Buziaki, pa pa!